To jest rajdowy numer, rajdowy klimat zapnij Szelki system gaśniczy, na baku bełki, klatka Choć nie ta znana z ma to równie mocna Jedziemy pół Polski, by na polu postać Szacunek od nas, dla załóg, dla mechaników, dla ludzi z pasją Szaleństwo jak leci krama rastro Szyba wypita maską, bo puściły spinki Janecki bokiem, tu robi wirnik kamienic lecą tynki, jak strzela mi się gdąka Samochodowe rajdy, na całe życie korba Zapakowana torba, flagi, banery, aparaty każdy Chce mieć souvenir jak wróci do chaty Rajdowe klimaty, to środek nocy w śniegu popatrz żeby zobaczyć ten żywy ogień starsz Rajdowe te asterzaki, złamane felki Najlepiej smakują do piwa z rajdu opowieści To rajdowe opowieści, nie kończące się nigdy Rajdowe opowieści, tu znają wszyscy Rajdowe opowieści, o na rajdzie. To rajdowe opowieści, tu jest tu każdy to Rajdowe opowieści, nie kończące się nigdy Rajdowe opowieści, tu znają wszyscy I <laughs> To nie wyścig, tu ważny opis kartek Tu mistrzów prostej, pozdrawia pierwszy zakręt Subaru, ogień, kajtek, rzeźnika, tu je Fabie Tu jedzie się na opis, nic nie przechodzi fartem Czeka partia za startem Pilot dyktuje w tempo, tu widać kto ma jaja a kto podróżuje średnio, tu my tu wiedzą jedno Że ma być szybko, głośno, bokiem, wypuść za szczytem Zajebiście ogień, deska pokryta flokiem Zbudowane od podstaw, auta, cała moja wypłata Jest na felach, w kapciach. tu zaja poznasz raz, dwa Poleci pełnym ogniem, widać ma koleś ferwę w tym sporcie, na śniegu krótkie kolce, gorąca, spal, slick Nie wiesz o co Kaman, intermediaty załóż nazyw W na syf. tu mega styl, wygrywanie Nie nic idealnie, Bolini, jak to robi, nie wie nikt To rajdowe opowieści, nie kończące się nigdy Rajdowe opowieści, tu je znają wszyscy Rajdowe opowieści, w wypadach na rajdzie, Rajdowe opowieści Poszukiwany sponsor, topowe oklejenie Jeśli nie masz budżetu, nie jeździsz i zejdź na ziemię Kasapasz na szalenie i nawet najszybszy młokos Nie pojedzie bez kasy lub będzie zamiatał ogon Reprezentujesz poziom turystycznego tempa Nie liczę jak pojedziesz, będą o tobie pamiętać Jedziesz dla kibiców, będą prosić cię o zdjęcia I nawet jako aż pudło, nosić cię na rękach Oga 不啊。 Amor oh. oh. oh.